Czy możecie być odrobinę ciszej? Albo najlepiej to ja w sumie pójdę do innego pokoju, bo normalnie nie da się tutaj pracować. Co wy tam krzyczycie? Jakiego przedszkola? Przecież zostałyście wywalone z przedszkola. O czym wy mówicie? Nie pamiętacie już swojego zachowania? Proszę mi teraz tutaj nie marudzić, bo ja muszę jeszcze tutaj chwilę popracować. No przestańcie, dziewczynki! Uspokójcie się, nie trzeba było się tak zachowywać. Ale zaraz, nie wierzę w to. Dostałam wiadomość z przedszkola. Ale to jest chyba jakaś pomyłka. No bo w sumie, dobra, wiem, o co chodzi. Bo ta wiadomość przyszła do mnie w momencie, jak wy w sumie jeszcze byłyście w tym przedszkolu, wiecie? No właśnie. My chcemy do przedszkola, chcemy do przedszkola. To sama nuda. No spokojnie, poczekajcie, muszę zobaczyć tego maila. Co? Jakie nocowanie? Dziewczynki, wiecie co? W ogóle jest nocowanie w przedszkolu. I to dzisiaj, dzisiejszą noc. No ale bardzo mi przykro, no bo wy przecież zostałyście wywalone z przedszkola, więc trudno, no nie pójdziecie na te nocowanie. Inne dzieci skorzystają. Co? Nie, ja tam chcę! Co? Chcę, chcę! No ja wiem, że wy bardzo byście chciały. Ja też bym chciała na waszym miejscu. Bardzo fajna sprawa. No ale dziewczynki, zostałyście wywalone. Puśćcie mnie tam. To tak nie działa, że wy chcecie i idziecie. Ja chcę tam iść. Czy wy nie pamiętacie, że zostałyście wydalone z przedszkola? Załatw nam, dasz jakoś radę. To trudno. No mamo, prosimy. Mamo, mamo, ale ja chcę, zrób coś. Ale co ja mogę zrobić? To wy narobiłyście problemu, więc teraz wy to sobie odkręcajcie. Tato, a gdzie jest babcia? Czy ty masz pojęcie, gdzie jest właśnie mama moja? Bo jej nie ma znowu, gdzie ona jest? Nawet dziadek się z was śmieje, widzicie? Pewnie już zapomnieli o tamtym. Ja chcę do przedszkola. No nie wiem, czy zapomnieli. Przypominam wam, że pani ma, słuchajcie, zielone włosy przez was. No babcia chyba dalej na wakacjach, ale trudno, ja chcę do przedszkola. Co tam babcia? Aha, czyli macie w nosie, gdzie jest babcia, wy chcecie iść do przedszkola na nocowanie i tyle. Mogę ją sprzedać za przedszkole. <gasps> No Chanel, co ty mówisz? Przestań. Dziadek, no i co? Tato, wiesz, gdzie jest babcia? A może cię opuściła, co? Bo za dużo ćwiczysz, może tak być. Nie no, żartowałam. Tato, tak myślałam, że może zostałbyś sam, ale w sumie chodź z nami, wiesz, bo ja tak wolałabym ciebie nie zostawiać samego, jak nie ma mamy. Więc dobra, dziewczynki, słuchajcie, idziemy do przedszkola i spróbujecie ubłagać panią, żeby pozwoliła wam przyjść na nocowanie. Co wy na to? Ja ją przekonam. No dobra, w takim razie zapraszam. Zapraszam do wozu. Okej, piesełek też z nami jedzie. Dobra, uwaga, jedziemy. Trzymajcie się.
Pomału, pomału jedziemy. Ja bym już na waszym miejscu zastanawiała się, jak przeprosić panią z przedszkola, żeby pozwoliła wam przyjść na nocowanie, bo to nie będzie wcale taka łatwa sprawa. Dobra, wysiadka. Jesteśmy, dziewczynki. Chodźcie, no więc co? Bierzcie się do roboty. Dzień dobry pani, bo to znowu my. Na pewno pani nas kojarzy. Ja jestem ze swoimi trojaczkami. Dzień dobry. A wy wyrzucone zostałyście. Co tu robicie? Możemy do przedszkola? Przepraszam. Ja chcę do przedszkola. Bardzo przepraszamy. Bardzo nie będziemy. Prosimy. Będziemy grzeczne. My was tak kochamy. No nie wiem. Musiałabym zadzwonić do dyrektorki. Bardzo proszę panią wykonać ten telefon, bo moje trojaczki właśnie tutaj specjalnie do pani przyszły przeprosić i one już tak nie będą się zachowywały. Obiecały mi to w domu. Widzi pani, że ja nawet im dałam przeprosić. Ja nic tutaj nie maczam swoich palców. Ja się w to nie mieszam. Odmówi pani tak słodkim dzieciom? Proszę nas przyjąć. Dajcie mi chwilę. Dobrze, dziewczynki, dajmy chwilę pani. Też tak nie naskakujcie, wiecie, spokojnie. To pani by nam zrobiła przysługę, więc dajmy jej chwileczkę. Ona musi zadzwonić do dyrektorki, bo widzicie, że to nie ona decyduje. A tutaj są inne dzieci i one, słuchajcie, będą też na tym nocowaniu, domyślam się. Fajnie, bardzo fajnie. Co ty? Ej, Hilton, uspokój się. Dziadek, czy ty się już przetrenowałeś? Wstawaj, wstawaj. O, dzień dobry, panie dziadku. Co panu się stało? Dziadek? Sio, to mój dziadek. Dziewczynki, nie kłóćcie się. Już zaczynasz? Hej, stój, Gucci, uspokój się. Dobra, jest pani rozmawia. Dzień dobry, przyszły trojaczki, proszą o przywrócenie. Czy mam się zgodzić? Zostajecie przywrócone. Super! Dziewczynki, jesteście przywrócone. W takim razie możecie być na nocowaniu w przedszkolu. Okej, dobra, to ja się bardzo cieszę. W końcu też odpocznę. Czy może mi pani powiedzieć, jak dziewczynki może na to przygotować? Czy trzeba do czegoś przygotować? Przestańcie z tym światłem, bo pani zaraz was wyrzuci. Dobrze, nie wróciłyście do przedszkola, a już broicie. Ale macie ostatnią szansę. No, macie ostatnią szansę. Czy jakoś trzeba je przygotować na te nocowanie? Tak. Spakować szczoteczki, piżamy itp. Dobrze, to już niewiele czasu zostało. W takim razie my wracamy do domu. Spakuję dziewczynki wszystko, co potrzebne i przywiozę je tutaj do przedszkola. W takim razie bardzo pani dziękuję za to, że zgodziła się pani je przywrócić. Widzimy się za jakąś chyba godzinkę w sumie. To do widzenia. No to teraz jedziemy do domu w takim razie. Jedziemy się szybciutko spakować i powiem wam, że pomyślałam, że ja będę tam podglądywać w nocy, co się będzie działo w tym przedszkolu na nocowanie, bo tak się troszeczkę obawiam, wiecie?
Ta pani dość szybko się zgodziła na to, żeby trojaczki wróciły do przedszkola. Szczerze mówiąc, nie wierzę w to, że dodzwoniła się do jakiejś dyrektorki, bo ja nic nie słyszałam przez ten telefon, żeby ona coś tam z kimś gadała, więc wydaje mi się, że ściemniała. Ja muszę to sprawdzić, jak ona będzie się w nocy zachowywała, dlatego będę musiała to wszystko widzieć, ale dziewczynki nie będą o tym wiedziały. No dobrze, w takim razie, moje drogie, lecę teraz spakować wam wszystkie rzeczy i zaraz lecimy do przedszkola.
Later.
Hilton, no co ty zrobiłeś? Tato! Czemu go nie wyprowadziłeś na czas? Co ty masz innego do roboty? Ja nie będę tego ciągle robić. Przecież to jest wasz pies. No nie wytrzymam po prostu. Gdzie ty poszedłeś? No nie. Ty chyba szukasz mamy. Tato, możesz to posprzątać? Dobra. Dziewczynki, zakładać plecaki, które wam dałam. Hej, żadna z was nie jest jeszcze gotowa. Co tutaj piłka ta robi? No nie wytrzymam. Wam teraz ćwiczenie i jedzenie w głowach? Halo? Hej, to nawet pieseł jest bardziej gotowy niż wy. Gdzie są wasze plecaki? Okej, jeden plecak jest już. Louis ma plecak. Chanel, zakładaj plecak. Gucci to samo. Zakładajcie plecaki. To nie będziecie miały żadnego picia i w ogóle nic w przedszkolu. I zębów też nie umyjecie. No i dobra, no to my idziemy w takim razie. Ja już więcej czekać nie będę, jak wy jesteście takie nieusłuchane. Lecę, albo Louis tylko poleci do przedszkola ze mną, bo ona jest grzeczna. O, proszę bardzo. Teraz to się pośpieszyły, tak? Dobra, no to chodźcie wszystkie. Chodźcie, zapraszam. Lecimy. Już się ściemniło, więc musimy szybciutko pędzić do przedszkola. Okej, bo już będzie te nocowanie. Proszę bardzo. Pyk. No i lecimy. Dobra. Witam panią ponownie, więc przywiozłam swoje trojaczki, zostawiam je tutaj, wszystko mają spakowane w plecaczkach, a ja odbieram dziewczynki jutro rano. Także do widzenia, do jutra. Tato, bo ja coś ci powiem, ale to jest tajemnica. Ja będę chciała podglądywać tutaj właśnie podczas tej nocy te całe nocowanie, bo coś mi tutaj śmierdzi, coś mi tu nie pasuje. Muszę sprawdzić zachowanie tej pani przedszkolanki, więc jeśli chcesz, możesz szpiegować ze mną. Tylko muszę odstawić auto, więc chwilunia i dawaj, niby pojedziemy gdzieś, odstawimy po prostu auto gdzieś tam za róg I będziemy się później czaić. Właśnie tam, bo to mi po prostu nie działa. Tam coś dobrze. To było dla mnie bardzo podejrzane, że one tak łatwo, trojaczki, wróciły do tego przedszkola. To chodź, lecimy po cichu i zobaczymy, co tam się będzie działo w daycare. Ta pani jest podejrzana. Ja się martwię, że ona będzie chciała się zemścić na trojaczkach za te zielone włosy, bo jak widziałeś, ona ma nadal zielone włosy, więc to nie jest tak łatwo je zmyć. Dobra, ej, widzę je, ale skradajmy się po cichu. Dobra, co one tam robią? A gdzie jest ta pani? Dobra, ona tam chodzi. Okej. Wszystko widzę, dobra. Jakby tutaj to podejść? Czekaj, czekaj, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Co oni robią? Zaraz. Dzieci. <gasps> O nie! Hilton chyba nie jest wyprowadzany. Zobacz, jak narobił. Przecież pieseła trzeba wyprowadzać. W ogóle moje pytanie, dlaczego tam jest pies? Przecież on powinien być z tobą. O nie. O, o. Kładziemy się, ale zanim to sprzątacie tu. No to pięknie. Dobra, na razie jest wszystko w porządku. Dziewczynki po prostu muszą tu posprzątać po swoim psie. Jak najbardziej to rozumiem. Więc pani każe im posprzątać. Ale to nie ja. No właśnie. To nie wszystkie dzieci powinny sprzątać, tylko trojaczki. Bo to trojaczek jest pies. To piernik zrobił tam kupę. Co ja? No nie, nie wierzę w to. Louis gania, że to piernik to zrobił, a nie Hilton. A wy posprzątajcie po psie waszym. No właśnie, pani ma rację. O nie, on tam wszedł do tego boksa i tam narobił. Bo jak nie, to będziemy inaczej rozmawiać. Oho. Ciekawe, jak będą rozmawiać. Co ona ma na myśli? Co robi Chanel? O, piernik płacze. Chanel coś narobiła. Idziemy z drugiej strony to podejrzeć. Dzieciaki, sprzątać tu! Już! Nie, to nie ja. Nie ma kuwety. To nie moja wina. Duszę się. Jak oni mogą siedzieć czymś takim? Kuweta jest. Coś pani wdepła. To nie ja. No to pięknie. Całe przedszkole będzie bardzo śmierdziało. O, pani chyba zaraz cierpliwość się skończy. No, pięknie. Hilton powinien być wyprowadzony, a tam jedna dziewczynka po prostu sprząta za nie wszystkie. Tak być nie może. To jest po prostu nie fair. Ej! Ej!
O nie, Chanel bije dziewczynkę! Dlaczego ona taka jest? I upadła w to wszystko, w te brudy. O nie! A piernik płacze. Skąd ona ma tego tableta? Zabrała mi z domu? Co tutaj się dzieje? Ja muszę to zobaczyć, co tu jest grane. No pięknie. Może zakradnę się tam na górę jakoś. Może zobaczę tu stąd więcej rzeczy. O, dobra, uwaga. Zaraz zadzwonię po waszą mamę. Oj, tylko nie to, tylko nie to. Koniec tego, dzieciaki. Co tu się dzieje? Znowu się pali. A pani przedszkolanka bije wszystkie dzieci. Już nie tylko trojaczki, ale ona się znęca normalnie nad wszystkimi dziećmi. Co tu jest grane? Ona je bije, ona jest wściekła. Krzyczy, że tego dość już. O nie, dobre miałam przeczucie, że tak to właśnie się zakończy. Ona normalnie je bije. No ja wiem, że ciężko jest je ogarnąć, bo troszeczkę są takie niesłuchające się te moje dziewczynki, ale żeby je bić? Teraz chcecie do domu? Haha, nie ma do domu, dzieciaki. Co ona robi? Dlaczego ona ich bije? Tak nie powinno być w przedszkolu. Ja rozumiem, że dzieci sobie czasem dokuczają. To może być z różnych przyczyn, ale nie takie coś. No nie wierzę, tam jest po prostu istny Armagedon. Najpierw trojaczki znęcają się nad dwójką dzieci, nad chłopczykiem i dziewczynką, a teraz pani znęca się nad nimi wszystkimi. Co to ma być? A w dodatku do tego pies narobił bardzo dużo brudu w całym przedszkolu. Nie no, tak to nie będzie. Wszyscy tu. Gdzie? Co ona kombinuje? Stanąć obok mnie. O nie! Ona do klatki zamknęła dzieci wszystkie. Ale tam się przecież pali. Jak ona może? Tato, ratujemy je! Szybko! Ale gdzie ona jest? Gdzie ona sama jest? Tędy nie przejdę, tu jest za dużo ognia. O, ona tu jest! Ona tu jest! Uff, jak dużo dymu. Co to się dzieje? Co to... <gasps> Co to ma być? Kobieto, co ty narobiłaś? Dlaczego moje dzieci i inne są w klatce? Tato, zostaw ją, bo jeszcze problemu narobisz. Ona jest strasznie silna, wydaje mi się, że i tak jest silniejsza od ciebie, mimo że ty tyle ćwiczysz. Co to ma znaczyć? Dlaczego one są w klatce? To pani córki. Widzi pani ten bałagan?
No ale dlaczego tam są inne też dzieci? Tak nie powinno być. I to na pewno nie one, tylko najwyżej ten pies. Przecież tu się pali, jest dużo dymu. To im zaszkodzi. Dziewczynki, wyciągnę was stąd. Ja biorę jedną. Dziadek, bierz więcej osób. Bierz więcej osób. Tutaj, tutaj bądź na parkingu. Odpocznij sobie, poddychaj świeżym powietrzem, bo tam jest po prostu masakra. Muszę was zabrać. Muszę was wszystkich zabrać stąd. Podaję wam rękę. Chodźcie, złapcie się wszyscy za ręce po kolei. Chodźcie, biorę was. Chodźcie. Okej, klatki już nie ma. Okej, chłopczyk sam się wyczołgał na dwór. Dobra, chyba jesteście cali. Co to miało znaczyć? Tak myślałam, że... Chce pani na solo? Słucham? Czy pani zwariowała? Ja dzwonię zaraz na policję i zaraz pani trafi za kraty za znęcanie się nad dziećmi. Już to robię. Może ja pójdę. Nigdzie pani nie pójdzie. O nie, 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 nie. Już wzywam policję. Mam nadzieję, że ktoś teraz jeszcze pracuje. O nie, ma pani szczęście. Nikogo nie ma w pracy, żadnych policjantów. Wracaj tu, kobieto. Ty nie powinnaś zajmować się dziećmi. Ty na pewno nie masz do tego uprawnień. Wracaj. O, tu jest twoje miejsce. Bardzo, bardzo blisko. Musimy ją złapać. Gdzie ona jest? Ona ucieka. Normalnie bawi się z nami w berka. Ona jest dobra w takim uciekaniu. Chodź tu, łapać ją. O nie, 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 nie. Zabieram cię na policję. Tylko muszę ją złapać. Tylko jak ją złapać? O nie, widzowie. Jeśli chcecie, żebym złapała tą przedszkolankę, to musicie zostawić tutaj dużo łapek do góry. Gdzie ona jest? Tam, na samej górze. Tato, łap ją. A jeśli ją złapię, to na pewno oddam ją do więzienia i tam będzie jej miejsce. Tylko będę miała problem z dziećmi, bo nie ma żadnego innego chyba pracownika w tym przedszkolu, więc znowu one będą ze mną w domu i znowu będą broiły. Nie bij mnie! Ała! Pomocy! Wszystko mnie boli, nie mogę się ruszać.